Tegoroczna zdawalność matury to sto procent, z czego jesteśmy bardzo dumni.
Najlepszym liceum w Jaworznie według ogólnopolskiego rankingu Perspektywy dwa tysiące dwudziestego drugiego jest pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki. Szkoła awansowała w rankingu o sto pięćdziesiąt cztery pozycje w porównaniu do ubiegłego roku. Ten sukces szkoła zawdzięcza nie tylko nauczycielom, ale także innowacyjnym metodom nauczania i przede wszystkim uczniom.
Dla liceum jest to olbrzymi sukces i bardzo nobilitujący. Należy podkreślić fakt, że o tak wielkim osiągnięciu decyduje wysoka efektywność pracy nauczycieli, uczniów, ale również świetna współpraca z rodzicami. Jesteśmy dumni z naszych uczniów, z wysokich osiągnięć maturzystów, z osiągnięć w konkursach, w olimpiadach. Nasi uczniowie biorą udział w licznych projektach międzynarodowych, ogólnopolskich. Bierzemy udział w ogólnopolskiej olimpiadzie Zwolnieni z teorii, a nasi uczniowie są ubiegłorocznymi finalistami tego projektu.
Uczestniczymy w międzynarodowych projektach internetowych. E, uczniowie korzystają z narzędzi internetowych, nawiązują kontakty z rówieśnikami z całej Europy, e, doskonalą umiejętności językowe i przez to uczą się współpracy. Wpływa to na wysokie kompetencje językowe i wyniki maturalne naszych uczniów. E, w naszej szkole panuje miła i życzliwa atmosfera, e, która przekłada się na motywację uczniów do nauki.
Żeby uzyskać coraz lepsze wyniki naszych absolwentów, bo te wyniki maturalne są naszym takim docelowym planem i efektem naszego późniejszego sukcesu, organizujemy całorocznie w ciągu tych trzech lub czterech lat edukacji różnego rodzaju zajęcia pozalekcyjne, kółka rozwijające talenty naszych uczniów. Oczywiście inspirujemy ich do konkursów, które dają im możliwość pokazania, że są rzeczywiście osobami o wielkich talentach i wspaniałych możliwościach. Stosujemy innowacyjne metody, o których już tutaj było wspomniane wcześniej, między innymi metodę myślenia krytycznego. Staramy się być szkołą, która jest otwarta na przyszłość. Mimo że mamy ogromną tradycję, to wiemy, że jednak ta przyszłość jest dla naszych uczniów również miernikiem ich sukcesu. Tym bardziej cieszymy się, że udało nam się w nowym rankingu perspektyw uzyskać wspaniałe, wysokie miejsce.
W pierwszym liceum ogólnokształcącym uczniowie chętnie biorą udział w konkursach, olimpiadach i projektach. W szkole panuje przyjazna atmosfera, która wpływa na najwyższą zdawalność matur. Gratulujemy sukcesu!